Szanowni Państwo, drodzy pacjenci, przyjaciele Ekstradentu. Dziś jest ten wyjątkowy dzień. Święto, które, z którym równa się może tylko Boże Narodzenie i Wielkanoc, czyli Dzień Mężczyzny. I w związku z tym chciałem wszystkim panom na świecie i w tym pokoju, i w gabinecie doktorowi Przemkowi, samemu sobie, po prostu wszystkim facetom życzyć zdrowia, sił, energii, tężyzny i, zdrow- no i zdrowych zębów oczywiście też. Tak. No ale jak prawdziwi mężczyźni, faceci, to mówimy o bólu. A prawdziwy mężczyzna, jak wchodzi do gabinetu, nie pyta się, ile to kosztuje, tylko pyta się, czy będzie bolało.
No właśnie, doktorze, co zrobić, żeby nie bolało?
Ha. Mogę powiedzieć tak, że przy dzisiejszych środkach znieczulających najlepszym, najprostszym i najskuteczniejszym rozwiązaniem będzie po prostu podanie znieczulenia. Mamy różne znieczulenia. Można podać znieczulenie nasiękowe, czy to są formy podania nasiękowe lub przewodowo, w postaci iniekcji, czyli cieniutką igiełką, tą ampułkę zawierającą dwa mililitry płynu znieczulającego po prostu podaje się pacjentowi i to całkowicie znosi poczucie, odczuwanie bólu. Całkowicie. Oczywiście mamy też, no, repertuar środków dostępnych jest nieco szerszy, bo można oprócz znieczulenia podawanego w ten sposób również pacjenta wprowadzić w stan pewnego, pewnej błogości, używając gazu rozweselającego, czyli tak zwaną sedację wziewną pod tlenkiem azotu. No a w skrajnych sytuacjach, kiedy już nawet najtwardszy mężczyzna nie daje rady, czyli wymięka po prostu na fotelu, możemy poprosić anestezjologa o no, uśpienie pacjenta, czyli podanie znieczulenia ogólnego, tak zwanej narkozy. Ale to są już skrajne przypadki i praktycznie rzadko spotykane.
I jak po takim znieczuleniu jako pacjent ja się czuję? Co ja odczuwam?
Właściwie, znaczy przede wszystkim chodzi nam o to, żeby dana okolica, w którą podawane jest znieczulenie, była znieczulona. To znaczy, żeby pacjent, żebyś, żebyś nie odczuwał w danej okolicy zupełnie bólu. I ten efekt przy dobrym podaniu dobrej klasy środka znieczulającego, najczęściej są to pochodne, pochodne artikainy, bezpiecznego środka stosowanego od wielu lat, atestowanego, dającego naprawdę bardzo dobre rezultaty znieczulające, czyli, czyli oprócz tego efektu znieczulenia będziesz odczuwał również pewien drobny dyskomfort polegający na tym, że nie do końca daną okolicę będziesz odczuwał, kontrolował, że nie będziesz zdawał sobie sprawy, czy na pewno jesteś w stanie dobrze poruszać tą daną częścią twarzy, czy ją kontrolujesz. Będziesz być może miał wrażenie, że przełykanie śliny lub oddech jest inny, dziwniejszy, trudniejszy. Niemniej funkcje całkowicie są zachowane. To jest tylko odczucie, pewien, powiedziałbym, dyskomfort psychologiczny bardziej niż, niż realny fizyczny. Natomiast rzeczywiście no, zalecamy pacjentom, żeby z uwagi na ten efekt znieczulenia, o który przecież nam chodzi, po, po podaniu znieczulenia, po zakończeniu zabiegu i wyjściu z gabinetu, no przynajmniej przez do ustąpienia znieczulenia tego, tego efektu nie jeść na przykład, po to, żeby właśnie nie pogryźć języka, policzka, nie, wargi, e, można by po prostu się poranić. Natomiast e, nie ma tu przeciwwskazań, jeśli chodzi o picie, jeśli jesteśmy w stanie kontrolować w miarę jamę ustną, czy na przykład e, no, inne czynności, które możemy normalnie e, przeprowadzać. Oczywiście, gdybyś mnie zapytał o to, czy są jakieś efekty uboczne znieczuleń, to można by kilka ich wymienić, ale stąd też tak ważny jest wcześniejszy wywiad z pacjentem, no i odpowiednie, bezpieczne podanie odpowiedniego środka przez osobę, która ma pewne doświadczenie oczywiście w znieczulaniu.
A czy po takim znieczuleniu y, można bezpiecznie prowadzić samochód?
Tak, oczywiście. Są to środki w pełni bezpieczne i nie ma żadnych prawnych, ani takich, powiedziałbym, praktycznych przeciwwskazań, żeby móc pojazdy prowadzić. Natomiast zawsze indywidualnie podchodzimy do tej kwestii. Obserwujemy pacjenta, zalecamy przynajmniej kilka do kilkunastu minut spędzenia jeszcze czasu na poczekalni czy w gabinecie, po to, żeby poobserwować samego siebie, jak również my możemy zaobserwować, jakie są reakcje nieco późniejsze po podaniu znieczulenia, bo te pierwsze pojawiają się bardzo szybko, od kilkunastu sekund do kilkudziesięciu, czyli mrowienie, drętwienie, właśnie utrata czucia, kontroli nad tym fragmentem ciała jamy ustnej. Natomiast y, y, oczywiście, jeśli ktoś byłby uczulony na przykład na środek po, podawany do znieczulenia, wówczas możemy dosyć szybko zaobserwować reakcję uczuleniową, która no, w różny sposób się może manifestować, od drobnego zaczerwienienia i swędzenia, aż po reakcje bardziej zaawansowane. Natomiast y, mogą wystąpić w skrajnych sytuacjach y, późniejsze odczyny poznieczuleniowe i dlatego warto y, no, w każdym przypadku bardzo indywidualnie do tego podejść. Oczywiście, jeśli jest pacjent, który wielokrotnie pojawia się na wizytach i ma wielokrotnie podawane znieczulenia i znamy już konkretną osobę, to praktycznie bez jakiegoś specjalnego czasu zostawiania dalej w gabinecie może, może nas opuścić i normalnie funkcjonować. Ale tutaj zawsze z pewną dozą ostrożności należy do tego podchodzić. Czy jakieś jeszcze inne pytania?
Nie, to chyba już wszystko wiem i e, rozumiem, że to lekarz decyduje, którą metodą pacjenta znieczula
Tak. Tak, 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 doskonałe pytanie. To zależy od okolicy anatomicznej, czyli w zależności od tego, gdzie to znieczulenie podajemy, w którym miejscu, który ząb ma znieczulić, czy którą okolicę kości, no to wtedy ten rodzaj znieczulenia jest wybierany odpowiednio. Nie? Ja myślę, że możemy wrócić do naszych ćwiczeń, bo w zdrowym ciele zdrowy duch, a my jesteśmy twardzielami.
i za robotę.
Za robotę.